Witam! W dzisiejszym odcinku gramy w ciąg dalszy Koledzy Złodzieje. Mój kolega już przylatuje. Kolego, chodź. Słuchaj. Musimy szybko znowu iść napad na bank, bo znowu brakuje nam pieniędzy. Ty sobie kupiłeś kask, ja sobie kupiłem te drogie ubrania. Oszczędzaliśmy na wszystko. I już nie mamy pieniędzy. Musimy iść napaść na bank. Chodź. Już nie musimy planować, bo już zaplanowaliśmy sobie. Robimy to samo, co wcześniej. Słuchaj, ty kieruj. Podwieź mnie pod tam, gdzie wcześniej wchodziłem. Siadaj. Tak, pod bank mnie podwieź. I pode mnie podjedziesz. Furą. Bo musisz, nie może to być podejrzane, że będziemy stać tą furą, więc będziesz musiał jechać i jak powiem, że już idę, to musisz podjechać tutaj. I wyjść z auta. Dawaj. Podjedź tutaj. Dobrze. Dzięki, teraz już nie możesz jechać, możesz jechać. Dobra, szybki napad. Szybciutki napad. Dobra. Na szczęście teraz już nie będę się bał wieżyczki, bo opracowałem na nią system już. Spokojnie, oni mnie nie widzą. Szybko. Włączona. Dobrze, jeszcze to. Dobrze. Dobra, lecę. Muszę uciec stąd. Dzwonię do ciebie. Halo? Szybko podjedź pode mnie. Kurczę, nie mogę się wydostać. Szybko! Podjeżdżaj! Wyjdź, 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 szybko. Dawaj, dawaj, dawaj! Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Policja nas zaraz będzie gonić! Szybko uciekamy! Dobra, na szczęście. Uciekliśmy.
Dobra. Zaparkujemy, wyciągam hajs i chowam do sejfu naszego. Chodź, schowamy. Do naszego ogromnego sejfu. Chowane. Chodź, musimy stąd wyjść, bo policja nas namierzyła. Przypięli nam GPS, wiedzą, gdzie jesteśmy, musimy uciekać z tego domu. Szybko, szybko, szybko. Jest przypięte do auta. Więc nie możemy jechać tym autem, kurczę. Za mną, za mną, za mną. Przydałoby się jakieś auto. Tam jest więzienie, więc nie pójdziemy, bo tam też jest pewnie przypięte. W tym mieście jest dużo złodziei. Szybko! Szybko! Uciekamy szybko! Musimy wsiadać na motor, szybko. Wsiadaj. Lecimy. O nie, są... Lecimy. Strzelaj do nich! Dobrze! Ja ich nie widzę, bo nie mogę patrzeć do tyłu, bo... Dobrze, jeden stracił oponę. Musimy lecieć na lotnisko. O nie, wojsko! Musimy przeskoczyć. Dobrze. Niedługo będziemy na lotnisku. Wsiadaj! Szybko! Strzelaj! Bo nie masz kasku już. Dobrze, wystrzeliliśmy. Wylatujemy, musimy sobie zmienić kryjówkę. Bo już wiedzą, gdzie jesteśmy. Lecimy tam. Na szczęście już do samolotu nam nie przypięli. Nadajnika. Więc na spokojnie sobie uciekniemy. Już nie strzelaj do nich, nie zwracaj na nich, żeby nie zwracali na nas uwagi.
Już tutaj lądujemy. O kurczę. Samolot poleciał! Na szczęście to kradzione. Nie! Wracaj tu! Musisz wsiąść do samolotu! Nie! Musisz przypłynąć tutaj. Ja już kupię nam tą willę. Za te pieniądze, co obrabowaliśmy z tego banku. W sumie jeszcze więcej będziemy mieli nawet. Dobrze. Chodź, kolego. Czekam na mojego kolegę. Tutaj będziemy bezpieczni. Dobra, już chyba nadlatuję. Pora otworzyć mu okno. Chodź tu. Witaj! Musimy za karę za policję, że nam odebrali naszą willę. Musimy ich pokonać. Nie wszystkich, ale chociaż im zrobić zadymę w tym więzieniu. Co ty na to? Co? Co było? Rakieta? Dobra, nie przejmujmy się tą rakietą. Chodźmy na dół. O, tutaj się nie da. Dobra, chodźmy na dół. Musimy odlecieć. I po skuter od razu lecimy tutaj na skuter. Patrz. Ty podjedziesz. Pewno będą mnie gonić, bo mają tam kamery teraz w banku, zamontowali se. O, no już mam. Nie da się. Idę po drugi. Dobra, to patrz. Tym podjedziesz pode mnie, jak obrabuję bank, włożę ci tam kasę i odjedziesz jakby nigdy nic, jak normalny człowiek. I oni będą mnie ścigać, więc ja na motorze będę przed nimi uciekać.
Przecież ja nie pomyślałam, przecież my idziemy do więzienia, a nie okraść bank. Wsiadaj do mnie, wsiadaj do mnie. Bo musisz strzelać do nich, jak będziemy uciekać. Bo wiesz, nie będziemy ich wszystkich, bo nie poradzimy sobie. O kurczę, poślizgnąłem się. Siadaj. O! Lecimy na nich! Pożałujecie za to, że nam odebraliście willę. Namierzyliście nam willę i nam odebraliście. Sprzedaliście willę i odzyskaliście pieniądze z banku. Pożałujecie tego. Uciekaj, kolego. Oni są silni bardzo. Dobrze, że mam kamizelkę. Gdzie to jest? O nie! Przychodzą posiłki, uciekamy! I takim tutaj zrobiliśmy niezłą zadymę. Rozwalamy. O macie. Dobra, uciekamy! Bardzo mnie boli. Chyba się przedarło przez kamizelkę. Wsiadaj! Wsiadaj! Strzelaj do nich! O nie, gonią nas! Musisz do nich strzelać. Przebijaj im opony. Przebijaj im opony. Gonią nas. Dobrze. Musimy przejechać po tym. Hajs, hajs! Zabieraj! Bierz, bierz, bierz. Dobrze, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Zabraliśmy hajs. Musimy teraz na samolot. Strzelać do nich! Zaraz wyskakujemy z motoru na... Wyskakuj! Na helikopter, na helikopter! Strzelaj, będziesz strzelać do nich z helikopteru. Szybko. Dobrze. Pożałowaliście tego. Macie nauczkę, żeby wam nam więcej nie dokuczać. Młahaha. Policja nam dokucza. Oczywiście bandytom. Dobra.
Kogo? Nic nie jest?
Epicka wojskowa gra akcji online War Thunder to pole bitwy, na którym eksplozje wstrząsają ziemią.
Dobra, to kończymy.
Silniki odrzutowe rozpalają niebo, a każda potyczka zamienia się w zacięty pojedynek, wystawiający refleks na ostateczną próbę.
Obrabowaliśmy bank i wpadliśmy
Z przestworza wznoszą się nowe maszyny. Potężnie uzbrojony AH-56 Cheyenne, F-15 Złoty Orzeł z pociskami AIM-120C oraz SU-30 MK2 AMV pod wenezuelską flagą, wyposażony w rakiety KH-59.
i zrobiliśmy rozbiórkę więzienia. Nie wiem, jak to powiedzieć.
Na lądzie pojawiają się świeże siły T-34-85 Taran, francuski Jaguar EBRC, pakistański Oplot M i wiele innych maszyn bojowych.
No i kupiliśmy sobie ogromny dom, tutaj będziemy mieszkać. Żegnam się z wami. Nara.
Pobierz War